Dziewięć Cezary, Natalia, Natalia, S P siedem M P I. Dobry wieczór, Grzegorz. Piątka, dziewiątka do piętnastu decybeli. Bardzo ładnie, spokojnie. A to tak jeszcze na koniec, bo ja tu umykam też, żeśmy dywagacje pokończyli, grupowo się, że tak powiem, pożegnali. Chyba że jeszcze ktoś jest, bo był Andrzej, łącznie nie mogłem. Teraz nie ulicy Rafał Dane, mam nadzieję do usłyszenia za niedługo.
Takie testy dzisiaj. Trochę hałasu. A chyba poszli już chłopaki. A, jeszcze są gdzieś. Idziemy tędy. Oczywiście ktoś się stroi. Zawsze ktoś się musi stroić na słabym sygnale. Chyba że ktoś sprawdza, czy słychać go. To słychać. Dobra, chyba trzeba zmienić częstotliwość. Niestety to nie jest proste w tym radiu. No nie.
Odbieramy na tym. W terenie. Ciekawe, czy słychać dobrze. Słaba stacja. Trafiłem chyba już na koniec propagacji. Taki test. Po ciemku. I poszli. Tak. Tu ktoś pracuje. Stacja ze wschodu. Stacja z Polski, ale słabo. O.
S P siedem Kalina, Karol, Karol.
Zobaczymy, jak Wojtka słychać.
Jeszcze raz poproszę, S Q dwa, Maria Ewa Mówię.
Źródło Q R M-u.
Tak, witam serdecznie, dobry wieczór, dziękuję bardzo za zawołanie. Pierwszy zapis w logu tego znaku.
O!
Miło kolegę będzie poznać.
Jak szopka dobrze wzmacnia odbiór.
Ja mam na imię Wojciech, jak Wojtek, nadaję z okolic Bełchatowa.
O Jezus Maria.
Mała wioska położona dwadzieścia kilometrów nad Bełchatową, nazywa się Niwy, mieszkam na Niwach.
Podchodzimy do szopki. Ciekawe dlaczego.
Raport
Nieprawdopodobne.
na wejściu.
Metalowa obudowa.
Czytelność była dobra, siła sygnału. Tylko S S pokażę i powiem co. S Q dwa Maria Ewa S
Czyli jednak szopki dają radę. Jak nagrać live na YouTubie, no to tam musisz wybrać opcję. Nadawaj na żywo. I możesz. Pełno zakłóceń dzisiaj. Wczoraj to było czysto.
No i nie ma. Mocna stacja.
Wartość. Ja nadaję mocą dwustu watów. Urządzenie yaesu F T D X pięć tysięcy N T. Mikrofon w okolicy Grudziądza, powtórz też tak angielski G zero, jakoś tam jeszcze. To pewno jak pamiętasz łączność, to skoro było, to i w moim blogu będzie. Oskar Głowa Maria Ewa, S P siedem Henryk Karol Karol.
Hmm, stacje ze wschodu mocno. A polskie w ogóle. <clears throat> Taka to dzisiaj zabawa.
La vârfuri, așa că nu-i problemă. Bine, domn Marian, păi te las aici frecvență
Stacje zagraniczne bez problemu.
Eu o să plec la programul de seară, așa că asta e, eventual mâine dimineață sau mâine Sănătate multă, să fii iubit acolo și asta e important, să fii sănătos.
A polskie jakaś lipa na tym mini whipie dzisiaj.
Încă nouă opt nouă Y, o să fim atent completat, noapte bună. Numai bine, sănătate, noapte bună!
Czerwiec dwa tysiące siedemnasty rok, to potwierdzam od M sześć V O G dwa Q S O. No dobrze, to ja
Na tym odbieramy.
się nie pomyliłem się, bo Z Polski
Takie urządzenie. To sobie dokleiłem trochę rzepa. O,
Ciekaw jestem, z jaką mocą nadajesz i z jaką anteną, bo Q S B.
do rękawiczki, żeby się dało to tak trzymać prosto w palcach. O, z tyłu mam rzep. Wtedy sobie za to łapię i mogę kręcić tym pokrętłem do V F O. Zasilanie jest wzięte tutaj z U S B do mini whipa. Tak to wygląda, ale jak widać znowu nie utrafiłem w propagację na Polskę. Te anteny bardziej lubią trochę dłuższy dystans, delikatnie niż krótszy. O, tam pięknie Wenus świeci tu nad budynkiem. A tu no, stacje ze wschodu idą mocno. Jakiś R T T Y. Same stacje z dalsze. Nic lokalnego. Tylko wrócimy chyba tam do Wojtka. Tylko tu się kiepsko przestawia skok.
Z okolic Bełchatowa w okolice, w okolice Grudziądza.
Dobra. Zostaniemy przy Bełchatowie.
To Jadyna, S P siedem, Halina, Karol, Karol, dziękuję.
Trochę zakłóceń.
Do usłyszenia, to S P siedem, Halina, Karol, Karol.
A zbieramy tu na takim oto małym. A chyba mało kto odpowiada.
Stefan Paweł siedem, Helena, Karol, Karol.
Tak warunki przysiadłe?
S P siedem H K K, S P pięć Karol Wanda.
A nie.
S P pięć K W cześć Krzysztof. Witam.
Serdecznie, dobrze słychać, koło Bełchatowa Wojtek pięknie. Witaj i o zdrowie pyta. S P pięć K W, S P siedem H K K.
Okej, S P siedem H K K, S P pięć Karol Wanda, witaj Wojtku, dziękuję za odpowiedź na moje zawołanie. Piątka, dziewiątka z dużym plusem, Krzysiek Białobrzegi. Ze zdrowiem bywa różnie, ale ogólnie jakoś gonimy do przodu. Um, to, to, to zawołałem ciebie, bo wiesz co, tutaj takie stare radio postawiłem, starego Icoma, trzydziesto chyba pięcioletniego albo starszego może. I tak e, zawołałem, żeby tylko sprawdzić, czy to nie idzie jako tako, bo tam wiesz, nie można od niego zbyt wiele wymagać. Od ciebie jak zwykle profesjonalnie. Bo nie będę przedłużał, ja tu się często słucham, ale nie odzywam się, bo tam koledzy się po kolei wołają i, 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 i teraz taka przerwa się zrobiła, to zawołałem, żeby się przywitać.
Jak jakieś tam warunki są na taką antenkę.
Wojtku, wszystkiego dobrego, e, zdrówka życzę tobie, rodzinie i, i do kolejnego spotkania.
Pasmo osiemdziesiąt metrów, trzy przecinek siedemset trzynaście i pół megaherca
S P siedem H K K, S P pięć K W.
S P pięć K W, S P siedem H K K. No to fajnie, że się odezwałeś, bo no to bardzo w Nowym Roku stare znajomości.
i gdzieś zanika.
Z tej strony pozdrowienia dla Ciebie i Twoich bliskich. Zdrowia przede wszystkim i mam nadzieję do usłyszenia wkrótce. S P pięć K W, S P siedem Halina, Karol, Karol.
Dziękuję bardzo za informację. Informację że, że, że
Warunki zmienne są, a coś tam jeszcze słychać,
można będzie radio robić latać, ale będę zauważył.
ale da się słuchać. Zaletą jest to, że tu można sobie słuchawki podpiąć, nie robić hałasu na pół ulicy.
Wojtku, jeszcze raz dziękuję za zawołanie. Jak zwykle. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Sobie słuchać.
S P siedem H K K, S P pięć K W, S Y. Dziękuję bardzo.
No fajnie, to ja nawet zapis otrzymałem tego sygnału twojego. Także siedem dwa pięć. Pracuję poprawnie wszystko działa. Któregoś dnia usłyszeli się także mieszkają.
Ale warunki na krótki dystans zanikają.
Swoje radio
Mhm. Stacje zaniknęły. Jak to w przeciągu piętnastu minut
S P cztery, Karol Wanda.
zmienić się warunki odbioru. O, idźmy na główną ulicę.
S cztery Karol Wanda.
O, S P cztery K W.
Jeżeli to w moją stronę, tu S P siedem Kalina Karol Karol.
E, tak, tak, tak. Witam Ciebie, Wojtku. Wojtku, Państwa, Z cztery Karol Wanda, Łukasz z tej strony. E, moje chaty w Olsztynek, niedaleko Olsztyna. A mieliśmy łączność dwunastego z tego co widzę. E, no, słyszałem, że tutaj wołasz, postanowiłem się odezwać, żeby sprawdzić, jak tutaj mój sprzęt pracuje. E, sprzęt pracuje pięknie, piątka, dziewiątka, plus dwadzieścia, solidnie, tutaj w okolicach Olsztyna. E, także, także
No to jesteśmy w Krakowie, słuchamy stacji z Olsztyna.
jak to jest po twojej stronie. Stanisław cztery Karol Wanda, to Stanisław Paweł jeden, Halina Karol Karol.
Na tej małej antence.
S Q cztery Karol Wanda, tu S P siedem Quebec Karol Karol. Fajnie, Łukasz, podobne sufiksy jak z Krzysiem Białobrzegów. Jeszcze chyba z, z dziewiątego okręgu ktoś ma też K W sufiks, no więc tych sufiksów podobnych przybywa.
Hmm.
No rozmawialiśmy, jak to słusznie zauważyłeś i Lok podpowiada.
Taki krótki test odbioru. Na końcu w warunkach. Tutaj te dwa paski, które widzimy na wodospadzie, to jest efekt zasilania z przetwornicy U S B.
Ponownie witam się i odezwać się
Tutaj, bo w tym urządzeniu jest niby taka przetworniczka. Możemy telefon naładować z tego i tak dalej. Z tej przetwornicy też pobieram pięć woltów do zasilania anteny. Ta antena jest aktywna. Stąd takie tutaj te dwa pasy na wodospadzie. Jak wypniemy antenę U S B, o, to jest czysto, wszystko znika. Dobra, teraz trzeba będzie to wpiąć z powrotem, nie będzie takie proste. Momencik. O, kabelcik. I tutaj właśnie tak, takie dwa pasy. No z przetwornicy zakłócenia, która podnosi, bo napięcie baterii jest teraz, nie wiem czy to złapię,
Tak, słyszalność doskonała, wszystko odebrałem.
trzysta siedemdziesiąt pięć woltów, więc podnosi przetwornicę.
Dziękuję Ci również za raport. U mnie urządzenie tak samo jak wcześniej, Kenwood T S sześćset dziewięćdziesiąt S, zasilający wzmacniacz od starej radiostacji R sto czterdzieści M. Moc teraz troszeczkę mniejsza, około osiemset watów wychodzi w kierunku anteny. Prawdopodobnie jakieś sześćset zostaje wypromieniowane, także tak to wygląda. Pogoda u nas, można powiedzieć, praktycznie identyczna.
A, tu perfekcyjnie słychać.
Także, także tak to, tak to wygląda. Z ciekawostek powiem, że będę testował urządzenie S D R-owe, te, które tutaj wielokrotnie słyszałem na paśmie, tego Hermesa Lighta tak zwanego, tym moim wzmacniaczem, i buduję do tego tłumik, ale to jeszcze, jeszcze trochę potrwa, tydzień, może dwa, zanim przygotuję to wszystko. Także nie mogę się do tego doczekać i na pewno się odezwę do tego urządzenia e, i wymienimy wtedy raporty. Także dziękuję bardzo za miłą łączność.
E, pozdrawiam. Tutaj Stanisław Quebec cztery Karol Wanda do Stanisław Paweł siedem H K K.
Hmm. Stacja spod Bełchatowa dużo słabsza. Zmieniają się warunki. No ale tak to jest. Sobie na spacerze. Dobra, test zrobiony. Następnym razem coś powiem na temat tej maszynerii. O wadach i zaletach, jakiś statyw. I co? Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie. Hej, hej.